Cześć i witam Was przy Koreance i pierwsze toczenie już było. O, nóżki są tutaj, te śruby do regulacji. Kurczę, nie widzę, bo sobie zakleiłem nasze kamera rozładowana, bo szczupaki lęgłem. Dzisiaj jest yy, poniedziałek wielkanocny, ale są te, tutaj jest w ogóle jakaś, nie wiem, czy to ja obcinałem, już nie pamiętam, taka była rozklepana, że nie było można wyciągnąć. Ale to widzicie, wszystko jest szesnastki takie te śruby. Jedną, jedną już tak sobie poprawiłem. Trochę nie jest nóż w osi za nisko, ale to tam piczy kłak, że to... A nie mam konika, nie mam jak noża ustawić, tak tam <clears throat> ustawiłem jak ten nasze, nie, to nie będę picować, bo jeszcze jak uchwytu nie miałem. Kieł sobie tutaj morsa stały w ten, we wrzeciono zapakowałem, dojechałem nożem pod kieł, no i tak na oko wyglądało, że będzie dobrze. Tego mamy, czekajcie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem sztuk. Jedno jest zrobione. Kurde, tak patrzę, czy to, bo tu... No dobra. Telefon taśmą izolacyjną na krzyż do tej szyi od lampki dohaczyłem, no to mogę to jakoś tutaj manewrować. Lampa i tak jeszcze nie działa. Myślę, że to kurczę, no coś będzie widać. Z tej lampy mi świeci w oczy. <clears throat> Jadę dalej, bo to <clears throat> już mi się spodobało. I teraz tak. Rękawy podwinięte. O, ale brodę już mi tutaj chwyciło. <laughs> Ale nie tego. Czekajcie, bo ja nawet nie wiem, czy... Dobra, to jest dokręcone chyba. Ale brodę mi przyłapało, jak uchwyt montowałem tutaj, śruby dociągałem, no to gdzieś tutaj zapakowałem, ale wyrwałem kłaki i tyle tam będzie dobrze. Taka długa aż nie jest. Czekajcie, gdzie coś... Aha, na początku, kurde, jak mi tutaj po gębie olej poleciał, bo ten uchwyt tak jak ja go zrobiłem, cały ożygany od oleju byłem, ale dobra, no jakoś pojedziemy dalej.
No i dobra, tyle wystarczy. Na tym tylko stoi przecież ten maszyna. Chociaż może to tu... A, nie ma co się tam tutaj za dużo nad tym pastwić. Ale moje pierwsze toczenie dzisiaj. Zacznę może, kurde, głębiej to chwycić. Jeszcze gdzieś tutaj chlapie, ale trudno się wychlapie. Kurde, to tu jakieś krzywe by tu zebrać jeszcze. No szkoda mi tego. A może jeszcze trochę.
No, tutaj to przedobrzyłem. <laughs> Porąbało mi się, w którą stronę kręcić. Kurde, i zarżnąłem za głęboko. No ale trudno. Osiem nóżek jest, to gdzieś ją dam tam od strony konika, gdzie jest najmniej tego będzie. Najmniej będzie ważyć. <clears throat> Kurde, chlapię z tego uchwytu jeszcze. No ale trudno. Nóż taki jakiś sobie kiedyś kupiłem, jakieś tam kilka sztuk. Nawet nie wiem, nie ostrzyłem. A co tam? Do wszystkiego trzeba dojść. Odnośnie parametrów skrawania, to mogę powiedzieć, że są. A jakie to? Nie wiem. No, tu jest dobrze, to tyle wystarczy. <clears throat> A jak ją jutro prawdopodobnie będę przestawiać, no to chcę już ją postawić, podłożyć. Takie blachy mam dziesiątki okrągłe, około, ja wiem, osiemdziesiąt parę, dziewięćdziesiąt średnicy i na te blachy postawię, żeby to się nie zarzynało w beton i zobaczymy, czy to będzie tam tak stać.
Ale wiecie co? Tutaj kiedyś była korbka na tym pokrętle od poprzecznych posuwów i z powrotem coś tam dorobię, bo to ciężko się kręci, przynajmniej mi to jest za ciężko, żeby jedną ręką operować tym kołem. Tu patrzę, bo tu chyba jeszcze tego klina nie dociągnąłem od tych sanek. I tak widziałem, teraz mi trochę odjechały do tyłu, że to jeszcze też będę musiał zrobić. No i noże jeszcze trzeba, kurde, jakieś, nie wiem co to, co mi się tu teraz, kurde, włączyło coś, czy... Ej, idzie. Dobra, tych dołów nie będę jechać, to i tak jest możliwość kręcenia, że... No i takie coś wystarczy. <coughs> Kurde, jak to chlapie jeszcze gdzieś tutaj z tych orzechów. Nie wiem. No niby koszula nie jest brudna, ale na gębie czuję, że to leci stąd. Aha, i też mówię, kurde, strasznie tutaj, ja mówię, co to, gdzie tu zaglądać od góry, a to ja tutaj z piętnaście centymetrów mam na tych belkach drewnianych podłożoną, że to będzie dużo lepiej, jak już będzie na tym, na ziemi stać.
No tu by można jeszcze zebrać, bo jeszcze takie rozbite. Noża nie ostrzyłem. To nawet nie wiem, chociaż tu kurde patrzę ze skosa to tak nie. No zanim ja tu dojdę co do czego. A, ciepłe. Siedem, aha, i ósme, kurde. Ósme to tutaj już wyczynowa robota będzie, bo to mówię jest obcięte. Żeby tego nie skrócić za bardzo. O. No to co? Kurde, śrubokręt nie wiem, od czego ja tutaj miałem. Aha, biegi sobie tutaj przełączyłem, bo tak jakoś powoli mi wychodziło na tym pierwszym. No to mówię, dam gazu. Pierwsze może splanujemy czoło.
Ła. Nie. No chociaż trochę grzeje. Kurde, dobra, bo kamery stamtąd nie zabiorę. Nasze kamery telefonu. Ale o. Coś takiego mi wyszło. Myślę, że to będzie. Dobra. Włączę pauzę i pójdę te blachy przyniosę, bo jeszcze zobaczę. Mówię, z tych blach coś chcę spróbować tutaj zrobić. To zobaczymy. No i jestem. Blachy. Blachy mam takie, to jest, mówię, dziesiątka gruba. I teraz sobie myślę, jakby tutaj na środku tą blachę trochę wytoczyć, żeby to było prowadzenie, że kręcąc, żeby blacha po betonie mi nie wyjeżdżała. Nie wiem, czy to tym nożem się da. Kurde, no spróbuję. To przecież aby tylko trochę było tutaj prawo-lewo zaparcia. Blachy to są z pieca jak kocioł nowy spawaliśmy ze ściany sitowej. Laserem z tej strony było, o, tu się wpalił, ale samo cięcie to jest, kurczę, nie wiem, to milimetra chyba nie ma nawet. No i ładnie wszystko w kółko pod rury było zrobione. Kurczę, nie wiem, czy to tak w te szczęki teraz się łapie, czy już takie coś to bym musiał te drugie szczęki założyć. E, chyba tak jeszcze też chwycę. W zęby nie dostanę. Może mniejsze obroty zrobię. Zobaczymy. To nie musi być ideał, aby tylko mówię było. Kurde, ile to jeszcze trzeba kręcić. I mówię, tutaj muszę sobie korbkę zrobić do tego poprzecznego jeździdła, bo to do kitu. Tak? Albo całkiem. A tutaj to nie, bo to kurde zapakuję.
O, krzywo będzie jak byk. No dobra, tam namacam to. Oczywiście możecie ze mnie szydzić, opierdalać. No i na koniec coś mądrego podpowiedzieć, co nie tak robię. Dobra, gdzie ja ten śrubokręt mam, bo to jakieś, mówię, wolniejsze obroty teraz do tego zrobię. To gdzieś mi w kosmos wyleci, to niech tak może jedzie. Zobaczymy. Nie wiem, czy, kurde, kamery nie przestawiłem, ale zaraz dojadę i obejdę jeszcze raz sprawdzić. Kurczę, akurat mam na środku telewizora opaćkane taśmą, no ale coś chyba takiego by mogło być. Kurde. Dobra, trochę bym musiał ten imak bokiem. O ty. On tu ma jakieś kurcze, o. Tylko czy wlazło, o. Jakieś ząbki tam są takie, że on musi w te ząbki się wpasować. A dobra, spróbuję. Co ma być, to będzie. Jakieś kurde strasznie krzywe to jest. Nie mam tu młotka jakiegoś. O, mam. Ale chyba, chyba to tak nie pójdzie. Kurde, co tu mi się... No może i by poszło. Jeszcze sobie dokręcę.
Bo to... Wiecie, co jest najgorsze? Że ja tutaj nic nie widzę z tej strony, bo mi lampa świeci, znaczy z tego, z telefonu prosto w oczy. No i za wysoko, tu kurczę, od tej strony podejdę, ale to chyba nic tak nie będzie. Może z domu jakiś inny nóż przyniosę, albo jeszcze obroty damy. Tyle to, tyle to będzie za dużo chyba. O kurde, gdzieś jeszcze to powinno być. To jest najwolniej, to tak to w ogóle nie ten. Kurczę, chyba sobie jakąś tu paletę wezmę albo coś. Bo ja tu nie widzę, ale patrzę, nie mam wolnej palety, a na dwór mi się nie chce iść, bo deszcz padał, wszystko mokre. Ach, jeszcze raz spróbuję, najwyżej nie będzie.
No nie da się tak. Kurde, jakiś inny nóż muszę patrzeć z domu, bo tym to porażka. I nawet za dużo, bo to mówię, nie widziałem. To takie trochę tylko, albo nawet jakoś to na oko na tokarce, po nawierce, na tym, na wiertarce, na wierce. Kurde, dobra. Zobaczymy, bo to tak to, to nie wyjdzie. <clears throat> Ja mówię, ja tam nie widzę. Kurczę, to już pół godziny, prawie dwadzieścia sześć minut. Dobra, cześć, na razie.